Cześć, widzowie, co? Bo dzisiaj sobie grałem na drugim koncie, co nie? I patrzcie, co tu się stało. W dwadzieścia sekund wygrałem i wcześniej w dziewiętnaście, ale nie mam powtórki. Więc pokażę wam teraz, o, tutaj meczek. Jak to wyglądało w dwadzieścia sekund. Ten Edgar ani jednego punkta nie zdobył. Edgar ani jednego punkta nie zdobył, co nie? Tutaj kolejny gol. Tutaj myślałem, że nie strzelę, ale strzeliłem. Więc jest git. No to zachęcam do subskrybowania. Myślę, że bardzo szybko to zrobiliśmy. No i tutaj no nie mam powtórki, bo nikt nie miał z nas czterysta pucharków. Myślę, że fajnie. Więc zachęcam do subskrybowania z góry. Dzięki, zostawcie lajkacza. No i nara, widzimy się w następnych odcinkach.